Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dziś w Zabezpiecz Auto gościmy Chery Tiggo osiem. Samochód wyposażony w system keyless, dokładnie tak samo jak europejskie czy japońskie samochody, więc podatny tak samo na kradzieże jak te wszystkie nasze samochody. Zamontowaliśmy w nim zabezpieczenie CANLOCK. W tym momencie jest ono aktywne. Wciskamy hamulec, mamy ready, a biegu wrzucić nie możemy. Pakiet premium, więc za chwilę nam zacznie trąbić. Ja go odblokuję przy użyciu tajnego kodu, czyli kombinacji przycisków znajdujących się w samochodzie. Samochód przestał nam trąbić, nie wiem czy było widać, ale mrugnęła nam tam kontrolka świateł drogowych. Oznacza to, że CANLOCK nam się odblokował i w tym momencie biegi nam normalnie wchodzą. Korzystając na co dzień z tego zabezpieczenia, mamy również tego typu breloczek oraz aplikacje w telefonie, które automatycznie odblokują nam CanLocka zaraz po włączeniu zapłonu, czyli w tym przypadku zaraz po wciśnięciu hamulca, ponieważ w tym samochodzie nawet nie mamy fizycznego przycisku. No, bardzo nowoczesny samochód, tak naprawdę wszystko robi za nas, nawet jak wysiadamy, zostawimy otwarte szyby, zamkniemy go, to szyby nam się same zamkną. Tak samo w tym momencie jest uruchomiony. Ja wysiadam i jak widać automatycznie samochód nam gaśnie. Zapomniałem zamknąć szyb. Zamykam go, szyby same idą w górę. Także no, myślę, że Europa ma teraz niezłą konkurencję. Zabezpiecz Auto Warszawa. Zapraszamy.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.